Dwa cylindry, siedemset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, dokładnie siedemset pięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dwa konie, siedemdziesiąt pięć niutonometrów. Zawieszenie od Showa z przodu, bez regulacji. Wskrzeszenie legendy. Legendy, którą był Hornet czterocylindrowy. Motocykl, który uwielbiało wielu. A teraz? Jak będzie teraz? Jak będzie z tą edycją? Moi drodzy, jeżeli, e, podejdziecie do tego motocykla tak jak ja, czyli nie jeździliście poprzednim Hornetem, to może być to motocykl dla Was całkiem dobry. Jeżeli jeździliście poprzednim Hornetem, to oczekiwaliście czegoś innego, ale i tak proponuję Wam go sprawdzić. Cześć, ja jestem Łukasz i dzisiaj Wam przedstawiam kolejny motocykl i zgodnie z Waszymi prośbami wróciłem na łono natury. Mam nadzieję, że słyszycie w miarę akceptowalnie, bo dosyć głośne miejsce niestety, ale moja miejscówka, tak jak Wam kiedyś już wspominałem, jest spalona i jestem w trakcie poszukiwania nowej. Kolejna rzecz, jaką chcę Wam powiedzieć, to jest ten motocykl. I to jest motocykl, który jest owiany legendą i jak zapowiedziano wskrzeszenie tak naprawdę Hondy Hornet, to tyle samo entuzjastów było tyle samo hejterów.
Część ludzi stwierdziła, że jak to dwa cylindry, jak to siedemset pięćdziesiąt, a jak to tak, a jak to siak, a jak to inaczej. Tak jak Wam powiedziałem na wstępie, ja do tego motocykla podchodzę na zero, bo po pierwsze nie jeździłem nigdy e, Hornetem, żadnym. Mój kolega miał dziewięćset, ale nie dał mi pojeździć. Niedobry Marcin. E, jeździłem tylko C B sześćset pięćdziesiąt Neo Sports Cafe. Bardzo fajny motocykl, bardzo przyjemny motocykl. Ciutkę mocniejszy od tego, ale do niego też będziemy się w międzyczasie odwoływać, bo jak gdyby on jest trochę duchowym spadkobiercą, przynajmniej silnikowo, po starym Hornecie, po starych C B R-ach. Ale do tego wszystkiego przejdziemy za moment. Moi drodzy, jaki motocykl jest, widzicie. Dane techniczne, jakie ma, czytaliście, słyszeliście. Wyjściowo zaczyna się od trzydziestu sześciu tysięcy z groszem. Co prawda bez wielu bajerów, które ja tutaj dostałem w egzemplarzu prasowym, czyli bez wydechu dodatkowego. Ta nakładka na kanapę jest dodatkowa. Są dodatkowe jakieś podnóżki, jakieś tutaj takie pierdółki, jakieś crashpady. Trochę tych dodatków tutaj jest. Wiadomo, cena wtedy wzrasta. Wydech naprawdę poprawia sytuację, znaczy poprawia sytuację. Wypowiadam się tak, jakbym kiedyś słyszał Horneta na seryjnym wydechu. Nie, nie słyszałem Horneta na seryjnym wydechu. Ten brzmi po prostu dobrze, lubi sobie poburczyć, lubi sobie trochę parsknąć lekko z wydechu. Nie jest to zianie ogniem, bo wiadomo, te wszystkie katalizatory po drodze skutecznie tego bronią. Jak na dzisiejsze czasy jest bardzo ciekawie akustycznie. Da się zrobić wydech, który jest trochę głośniejszy, a nie za głośny. Jest całkiem przyjemny. Zresztą tu macie próbkę. Mam nadzieję, że w miarę akceptowalnie udało mi się to nagrać tak, żebyście słyszeli, jak on mniej więcej brzmi. No i wiadomo, tam kwestie mikrofonowe i cała reszta. Kolejny aspekt, o którym warto wspomnieć, to jest silnik tego motocykla. I tak jak wielu będzie krzyczało, Hornet miał cztery cylindry i powinien ono tak zostać.
A dlaczego? Dlaczego miało tak zostać, skoro mamy C B sześćset pięćdziesiąt R Neo Sports Cafe i w tym momencie powstawanie Horneta na tej samej bazie silnikowej byłoby wewnętrzną walką. I można by było zmienić stylistykę, niedużo byśmy mocy zmienili, niedużo charakterystyki. W C B sześćset pięćdziesiąt mo-, silnik był całko-, całkiem znośny, jeżeli chodzi o moc, całkiem nie, nie brakowało nawet, bym powiedział, natomiast był aksamitny. Hornet zawsze z opowiadań użytkowników, ludzi, którzy mieli ten motocykl, kojarzył mi się z tym, że to jest motocykl trochę bardziej może narwany, taki bardziej łobuz niż grzeczny, ułożony motocykl, jakim jest C B sześćset pięćdziesiąt R. Bo on dla mnie był ułożonym sprzętem. Ten silnik oczywiście nie brakowało mocy, ale tak jak mówię, był dosyć liniowy w jej oddawaniu, dosyć aksamitny, jak to cztery cylindry. Tutaj dzięki temu, że zastosowano dwa cylindry, na dole mamy dosyć dużo momentu obrotowego. On jest całkiem żwawy, jest całkiem agresywny, sprawia wrażenie, jakby miał więcej mocy niż ma w rzeczywistości. Możecie sobie tą moc też regulować elektroniką, znaczy albo moc, albo reakcję przepustnicy, zależy jak na to spojrzycie. Natomiast macie kilka trybów pracy, macie też tryb taki pracy typowy użytkownika. Możecie zmieniać sobie poziom, e, hamowania silnikiem i poziom kontroli trakcji. Te wszystkie trzy rzeczy, czyli moc, e, kontrolę trakcji i sterowanie hamowaniem silnika, macie w trzech poziomach regulacji. Poza tą elektroniką macie też A B S i macie też regulowany quick shifter, który działa w trzech różnych trybach dla każdego z kierunków. Czyli macie trzy tryby w górę, trzy tryby w dół, jest soft, medium i hard. Różnice są między nimi znaczne, ale mi żadna nie pasowała. Ale o tym przejdziemy już przy skrzyni i wtedy Wam poopowiadam więcej o quick shifterze i całej okolicy. Jeżdżąc nim, szczególnie na trybie sport albo z ustawionym na trzeci poziom mocą, macie wrażenie, że on jest troszeczkę zbyt narwany. Na trybie standard jest troszkę jakby to złagodzone, jest troszkę płynniej, troszkę delikatniej, jest mniej agresywny, ale nie, nadal nie brakuje mu charakteru. Mam nadzieję, że całkiem dobrze się wyraziłem, bo, e, to jest troszeczkę ciężko przekazać to, jakie on do końca daje odczucia. Ja bym najbardziej Wam polecał mimo wszystko się nim przejechać, natomiast jeżeli wstępnie się zastanawiacie, to tak, ten silnik jest agresywny. Jest na pewno agresywniejszy od swojego tam jakiegoś brata, pociotka czy innego w postaci C B sześćset pięćdziesiąt Neo Sports Cafe. Dłużej się nie dało tego nazwać, pół tego filmu to będę wymieniał nazwę tamtego motocykla. Jest też bardziej agresywny, jest też mocniejszy od nowości Suzuki na ten rok, którą miałem okazję już Wam nagrać pierwsze wrażenia. Tu macie film, e, czyli G S X osiem S.
I teraz tak, czy to źle, czy to dobrze, czy to niedobrze, czy to jak? To zależy, czego potrzebujecie. Moim zdaniem ten motocykl jest dla osób, które naprawdę lubią agresywną jazdę. Może nie potrzebują bić rekordów prędkości, chociaż ten motocykl do wolnych nie należy i przy wysokich prędkościach na niemieckich autostradach zachowuje się stabilnie. Wysokich, mam na myśli prędkości rzędu sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. To dla mnie już jest wysoka prędkość. Nie ma w nim żadnej nerwowości wtedy. Nie ma czegoś takiego, że miota wam po całym pasie, on się jakoś dziwnie trzęsie, dziwnie zachowuje i tym podobne rzeczy. On po prostu jedzie stabilnie. Jest czym zawsze sypnąć z garści, żeby zmienić pas, żeby gdzieś przeskoczyć, kogoś wyprzedzić. Tu naprawdę w tym motocyklu nie ma żadnych problemów, na moc nie musicie czekać. Dzięki temu, że to są właśnie dwa cylindry, ta moc jest prawie zawsze. Jedyne, czego nie lubi ten motocykl, to zbyt niskie obroty na zbyt wysokim biegu. Tak jak w czterocylindrówkach sześćset i większych możecie z dolnych obrotów ciągnąć gazem i ten motocykl nie będzie szarpał. Nie będzie też przyspieszał jakoś zbyt dynamicznie, ale na pewno nie będzie szarpał. To tutaj on tego nie lubi. On się będzie krztusił, on będzie szarpał, on będzie się wkurzał na was, że wy próbujecie mu coś takiego zrobić. Nie róbcie mu tego, zredukujcie. Jest quick shifter, robi się to naprawdę szybko i nie trzeba, nie trzeba jakichś cudownych zdolności, żeby ogarnąć szybką redukcję i dodanie gazu. Na pewno będzie to dla niego lepiej. O brzmieniu Wam już też wspominałem, że brzmi dobrze. Szczególnie, że jest na akcesoryjnym wydechu i to jest całkiem dobrym wydechu z T-Projekt. Bardzo mi się podoba, jak on brzmi i jak sobie burczy, jak się nim jedzie. Nie jest też męczący przy jednostajnej, dłuższej jeździe. Przechodząc dalej, jak już jesteśmy przy silniku, od razu przeskoczmy do skrzyni. Skrzynia, jak tu u Hondy, jest precyzyjna, jest dokładna, ale dla mnie osobiście jej największą bolączką jest quick shifter. Tak jak Wam wspomniałem, quick shifter, który możecie regulować sobie poziomy jego działania i to w każdym kierunku, i w górę, i w dół, i macie trzy tryby w górę, trzy tryby w dół. Tam soft, hard i tak dalej, i dla każdego z nich jest oddzielnie ustawiany. Czy to dobrze, czy to źle? No, no tyle dobrze, że każdy z Was sobie dopasuje do tego, jak potrzebuje, żeby mu ten quick shifter, quick shifter działa. A źle na tyle, że czasami jak jest za dużo, to nie wiemy, co jest dla nas dobre. W sensie takim, że będziemy kombinować, kombinować i zwalać na to, a to ja sobie quick shifter źle ustawiłem, a to miałem tutaj nie tak, tu nie tamto, tu nie siamto. Czasami jest to przesada, czasami jest to aż zbędne. Natomiast jest to ciekawostka taka, że w motocyklu dość budżetowym jak na dzisiejsze czasy, jak na dzisiejsze ceny, znalazł się taki quick shifter, chociaż muszę sprawdzić, czy on nie jest za dopłatą przypadkiem, żeby nie było, że pójdziecie do salonu i będziecie chcieli gratis quick shifter. Natomiast ja się z nim nie polubiłem. Ja mam problem z quick shifterami ogólnie taki, że w większości wypadków Jestem zbyt spokojnym kierowcą, jeżdżę zbyt delikatnie tymi motocyklami do tego, żeby w pełni czerpać z quick shiftera. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli robicie to na zbyt niskich obrotach, w sensie używacie tego quick shiftera, robicie to w nieodpowiednim tempie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, on będzie szarpał motocyklem. I to w sumie trochę nieważne, na jakim trybie mi praktycznie zawsze szarpał. Zdarzało się przy redukcji w dół, że na tym sofcie rzeczywiście tak bardzo delikatnie to robił, ale nadal szarpał. Tam zdarzyło mi się parę razy, że nie poczułem jak gdyby zmiany biegu fizycznie, tak? Czyli bieg się zmienił, obroty wskoczyły, ale nie poczułem fizycznie tego szarpnięcia na skrzyni jak gdyby. Ja zdecydowanie wolałem używać sprzęgła. Dwa paluszki, delikatne smyrnięcie w cudzysłowie i wszystko działa tak jak powinno, w górę, w dół przygazówka. Tu podejrzewam, że jest to samo co w C B sześćset pięćdziesiąt Neo, Sports Cafe, bla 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 i tak dalej, że jest jakiś tam slip assist, coś tam, coś tam, żeby Wam się to nie ślizgało. Ja i tak ze starej szkoły mam przyzwyczajenie robienia redukcji z przegazówką. I tak jak Wam mówię, nie dogadywałem się z quickshifterem. Ja z quickshifterem się rzadko kiedy dogaduję, natomiast w górę on działał najlepiej tuż przed samym odcięciem zapłonu. Czyli tam jak już idziecie pełną kitą, pełną ogniem, robicie bu, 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 bu w górę, tak, tam, tam bezapelacyjnie działało dobrze. Tam najmniej szarpał silnikiem i być może właśnie tak agresywnej i tak zdecydowanej jazdy ten quickshifter potrzebuje. Ja się z nim nie dogadałem, z większością quickshifterów się nie dogaduję, więc to może być też kwestia moja, że po prostu no, nie lubię się z, z quickshifterami. Ale jak już mamy silnik i mamy tą skrzynię, to jest coś, za co muszę zganić? Chyba zganić. Za co się nie dogaduję i co mi się bardzo w tym motocyklu nie spodobało. To są wibracje. I to nie są takie wibracje, że motocykl się trzęsie, że nim rzuca jak, nie wiem, starym Ducatem czy, czy starymi V dwa. Nie. To są takie wibracje, których za bardzo nie czujecie. Trochę je widzicie na lusterkach, które moim zdaniem są przy okazji trochę za wąsko rozstawione, bo większość czasu nie mogłem ich ustawić tak, żeby nie widzieć swoich ramion. Natomiast to może być też kwestia tego, że ramion mam też dosyć, dosyć dużo. On ogólnie jest wąski do przeciskania się w mieście jak najbardziej. To te wibracje są na tyle niekorzystne, że mi bardzo szybko na tym motocyklu przy spokojnej jeździe po mieście na niskich obrotach drętwiała prawa ręka. Przez, traciłem czucie w kciuku i w palcu wskazującym. Ten typ tak ma. Może być to też kwestia tego, że szeroko trzymam łapy, tutaj mi się... Nie no, to jest tak miękkie. A to może być wina tego. Dzyndza. Takiego ozdobnego, gdzie ja się jego trzymam i on jak wibruje, to przekazuje i uciska. Może tak być, nie wiem, nie znam się aż tak. Natomiast tak jak Wam mówię, trochę mnie to uwierało. Przy okazji, jak już jestem przy kierownicy, macie klamkę hamulca z regulacją, klamkę sprzęgła bez.
No, to te wibracje były zdecydowanie dla mnie na nie i to moim zdaniem jest albo do jakiegoś wyeliminowania. Cieszę się, że pan R X osiem stwierdził, że tak dynamicznie przyspieszy. Albo jest do jakiegoś wyeliminowania, albo trzeba by było po prostu spróbować z innymi końcówkami, być może coś tutaj, może jakaś lepsza amortyzacja, cokolwiek. I byłoby lepiej, natomiast to mnie po prostu e, drażniło. Idąc dalej, zawieszenie. Zawieszenie jest wystarczające do jazdy dynamicznej, jest wystarczające do jazdy po mieście. I na tym teoretycznie rzecz biorąc powinienem skończyć. Mogłoby mieć jakąś dodatkową regulację. Być może pojawi się w przyszłości jakaś wersja bardziej wypasiona, bardziej doposażona, która będzie miała regulowane zawieszenie z przodu. Natomiast jest to zawieszenie od Showa. Dobrze mówię, że od Showa? Dobrze mówię, że od Showa. I to zawieszenie naprawdę działa. Przy mojej dość nieskromnej wadze nie miałem najmniejszych problemów jeżdżąc po zakrętach, niezakrętach i tak dalej, i tak dalej. Nawet było całkiem spoko na dziurach. Oczywiście jak wjedziecie w takie już totalne, za przeproszeniem, ujeby, to ten motocykl będzie podskakiwał, już jest dla niego za twardy, natomiast zawieszenie jest nastawione na jazdę bardziej sportową, ale nie jest zawieszeniem zbyt twardym. Ma taki złoty środek, to może przesadzam, ale jest taki kompromis pomiędzy komfortem a dynamiczną jazdą. Na pewno nie jest za miękkie, ale też na pewno nie jest za twarde. Jeżeli chodzi o pozycję, o wygodę, motocykl jest po prostu wygodny. Jak na motocykl miejski, jak na motocykl typu street, jest to motocykl moim zdaniem wygodny. Pozycja lekko pochylona do przodu, nogi nie są ugięte pod zbyt dużym kątem, jest naprawdę spoko. Przy, przy moich gabarytach metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, wagi Wam nie podam, bo, bo nie chcę, to na tym motocyklu, ale widzicie, jest naprawdę komfortowo, jest naprawdę przyjemnie, można się dobrze usadzić. Miejsca na kanapie jest tyle, że jak się odsuniecie, to tutaj ta, co prawda właśnie mam z tą nakładką, można się dobrze z tyłu zaprzeć, jest gdzie się ułożyć na tym motocyklu, można na nim się trochę przemieszczać, więc myślę, że większość z Was znajdzie dla siebie odpowiednią pozycję. Mm, tak, tak, no myślę, że tak będzie. No tutaj są te akcesoryjne podnóżki. Nie wiem, jakby było na seryjnych, natomiast te są o tyle fajnie zrobione, że nie ślizgał mi się bucior. To jest dosyć istotne, bo te podnóżki są metalowe. Jak wiecie, bardzo często bywa tak, że przy metalowych podnóżkach ten bucior potrafi się ślizgać, jak się robi wilgotno. Co prawda nie padało, moje szczęście, ale stopa trzymała się naprawdę pewnie i naprawdę stabilnie. Przechodząc dalej, hamulce. To jest tak naprawdę jedna z ostatnich rzeczy mechanicznych, o których będę Wam wspominał. Hamulce. Wystarczająco skuteczne? Czy mogłoby być lepiej?
Pewnie tak, ale pewnie byłoby drożej. Dla mnie hamulce są wystarczająco z plusem. To jest tak, że nic bym przy nich nie grzebał, poza tym, że dla swojego świętego spokoju, dla swoich przyzwyczajeń założyłbym stalowy oplot i to byłoby wszystko, bo oczywiście jak to Japończycy dla siebie mają w standardzie i w codziennych, że tak powiem, swoich jakichś tam rytuałach założyli gumowe przewody. Z ważnych rzeczy jest wyświetlacz. Wyświetlacz jest dość duży, jest kolorowy, jest czytelny, ma kilka trybów wyświetlania, ma kilka kolorów wyświetlania. Podaję Wam większość przydatnych informacji, podaję Wam takie prędkość, obroty, bieg, na którym jedziecie i jeszcze tam kilka innych pierdół. Mam, mam wrażenie, że to jest troszeczkę ten sam case co przy Afryce, jak ją testowałem, że tego jest ciut za dużo, co trochę zmniejsza czytelność, ale mimo wszystko jesteście w stanie bez problemu odnaleźć podstawowe informacje i nie musicie się zbytnio koncentrować na wyświetlaczu. Tak jak zdarzają się wyświetlacze w niektórych motocyklach, że musicie się naprawdę skupić, przynajmniej w początkowej fazie jazdy, na początkowej fazie, tak jak dla mnie testu, musicie się skupić, gdzie co jest na konkretnym wyświetlaczu, bo jest to za małe, za bardzo naćkane, to tutaj wszystko jest czytelne. W pełnym słońcu, mimo to, że jak przyglądałem materiał z GoPro, miałem wrażenie, że czasami tego nie widać, w pełnym słońcu jest czytelny, jest widoczny, jest wystarczająco kontrastowy. I tak oto, moi drodzy, się ten motocykl przedstawia. Jeżeli chcecie go dalej hejtować, tylko i wyłącznie dlatego, że nie ma czterech cylindrów, to sobie to róbcie. Ale każdemu polecam się przejechać, szczególnie tym największym malkontentom. Jeżeli zastanawiacie się z kolei nad tym, czy to jest dobry motocykl dla Was, do miasta, do trochę świrowania, czasami sporadycznych wypadów na tor, to tak, tylko też przejedźcie się, sprawdźcie, czy to jest charakter silnika dla Was. Bo wiem, że nie każdemu charakter tego silnika będzie pasował. Mi z grubsza ten typ charakteru pasuje, natomiast przy takich wolniejszych, takich bardziej, nazwijmy to, jak to nazwać, w takich spokojnych pojeżdżawkach, wydaje mi się, że w tym silniku już było trochę za dużo agresji. Chociaż ja to osobiście lubię, tak? Tylko widzicie, to jest właśnie taki paradoks. Ja bardzo lubię motocykle agresywne, które zachowują się agresywnie, ale czasami mam po prostu ochotę e, pojeździć inaczej. I teoretycznie ustawianie hamowania silnikiem i tym podobnych rzeczy powinno Wam to trochę pozmieniać. Natomiast nie są to zmiany aż tak drastyczne. Możecie motocykl oczywiście trochę zindywidualizować pod siebie, tą całą elektroniką, którą on tu ma, ale mówię, nie są to zmiany drastyczne. To nie jest tak, że wy nagle, nie wiem, możecie sobie zmienić moc o połowę czy cokolwiek w tą stronę. Natomiast tak jak mówię, motocykl jest naprawdę zaskakująco dobry, jak dla mnie.
Z paroma defektami typu właśnie te wibracje, nie wibracje i tym podobne rzeczy. Natomiast ogólnie rzecz biorąc jest to moim zdaniem motocykl dobry i wszystkim malkontentom polecam się przejechać, wszystkim tym, którzy się zastanawiają, czy, czy go kupić, czy go nie kupić. Też pojedźcie się przejechać, natomiast moim zdaniem, jeżeli wiecie, czego szukacie, wiecie, czego potrzebujecie, że chcecie mieć dużo momentu z dołu, że chcecie mieć motocykl, który całkiem szybko się rozpędza i całkiem żwawo się rozpędza, to jak najbardziej polecam. Natomiast jeżeli, tak jak mówię, poszukujecie motocykla agresywnego, dynamicznego, do trochę powściekania się, trochę jazdy w starym stylu, ten, który już oczywiście jest ganiony przez wszystkich, to ten motocykl się jak najbardziej do tego nadaje. Naprawdę miły, sympatyczny sprzęcik. Trochę szkoda go oddawać, ale coś trzeba innego. Przyszedł czas na pytania od widzów. Ulmenos. Czy brak opony sto osiemdziesiąt z tyłu w czymś przeszkadza? Absolutnie mi osobiście w niczym. Zależy oczywiście, jaki styl jazdy preferujesz, natomiast to troszeczkę tak jak na niektórych filmach, które oglądałem już o Hornecie, ktoś wspominał, że być może jest to redukcja kosztów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja pamiętam te czasy, kiedy opona w tego typu motocyklach, w tych pojemnościach z tyłu była normalnie sto sześćdziesiąt i to nie było nic dziwnego. I wszyscy sobie świetnie na tym radzili. I tutaj naprawdę ani przez moment nie odczułem tego, że ta opona z tyłu powinna być szersza. Dzięki temu, że ta opona jest też troszeczkę węższa, zyskujecie troszeczkę na poręczności i zwinności, więc warto o tym pamiętać. Więc nie, moim zdaniem nie przeszkadza w niczym. K M Michu. Miałem okazję testować Horneta i Transalpa. Pierwszy był wyposażony w Quick Shifter i dopiero po powrocie dokopałem się do ustawień. Jestem ciekawy, jaka jest odczuwalna różnica w soft i hard, bo medium znam. Pozdrawiam. Ano Michu, powiem Ci szczerze, że dopóki mi nie powiedziałeś, nie napisałeś, że on jest regulowany, to ja o tym nie wiedziałem. Więc to sprawdziłem. Szczerze, różnica jest, natomiast dla mnie w każdych tych, w każdym z tych trybów nie działało wystarczająco dobrze dla mnie, abym ja się dobrze i komfortowo w nim czuł. Być może potrzebowałbym nim więcej pojeździć, być może potrzebowałbym dłużej pojeździć i bardziej by się do mnie do, bym się do niego dopasował. Natomiast różnica jest, ale nie są to różnice diametralne. Są to różnice subtelne, ale acz wyczuwalne. O! Eugenio Engineer. Czy, nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Hej, w mniejszych twinach Hondy, to jest C B pięćset, wyczuwalne było mało płynne sterowanie dawkowaniem paliwa podczas jazdy na niskich biegach przy dodawaniu i ujmowaniu gazu. Jak jest w siedemset pięćdziesiąt? Szczerze, ja tego nie odczułem, ale żeby być z Wami całkowicie szczerym, ja bardzo mało jeżdżę w korkach. Moje testy z reguły nie polegają na tym, że ja się pcham do miasta w ścisłe centrum i patrzę, jak to będzie przechodziło. Z reguły staram się tam po prostu przeżyć i stamtąd wyjechać.
Nie odczułem tego, żeby tam czegoś brakowało z paliwem, natomiast to, co Wam wspominałem wcześniej, jego nerwowość w sensie tego silnika powoduje to, że troszkę nim szarpie przy manewrach miejskich i przy takich naprawdę niskich prędkościach warto się wspierać sprzęgłem i sobie troszeczkę to wygładzać. Ale nie robiłem tam aż tak dużo, żeby wyczuwać takie mikro różnice i szczerze Wam powiem, nawet nie wiem, czy bym je wyczuł, bo mi w żadnej pięćsetce od Hondy nic takiego nie doskwierało, nie czułem tego, więc być może mam zbyt mało czuły tyłek albo zbyt mało czułą dłoń lub używam tego gazu zbyt agresywnie w pięćsetkach, bo tu nie używałem go aż tak agresywnie, żeby mi to przeszkadzało. Porównanie do C B sześćset pięćdziesiąt, która, którą jeździłeś. Można by to coś powiedzieć o motocyklach dokładnie w tej samej cenie co Hornet. M T zero siedem i Z sześćset pięćdziesiąt. Bardzo dobre testy robisz. Bardzo dziękuję A jeden P trzy. Tutaj też jakieś były jeszcze inne pochwały. Dziękuję bardzo. To prawda, do C B sześćset pięćdziesiąt mogę się odnieść. Mogę się też troszeczkę odnieść do G S X osiem S, który jest troszeczkę w tych jak gdyby mm, ee, w tej kategorii. Natomiast nie odniosę Ci się ani do Z sześćset pięćdziesiąt, bo uf, niby jeździłem Ninją sześćset pięćdziesiąt, ale to nie jest to samo. I nie odniosę Ci się do M T zero siedem, bo jeździłem tylko Tracerem. Ale mogę się co nieco, w sumie mogę się trochę odnieść. A co mi tam? Jest, yy, w, może inaczej. Z tych wszystkich motocykli, które wymieniłem i które Ty też wymieniłeś, jest najbardziej agresywny, jest najbardziej jadowity, jest najbardziej żwawy i dynamiczny. No oczywiście yamahowski silnik, który dla niektórych jest majstersztykiem, dla mnie jest po prostu najnudniejszą jednostką na świecie. Jest sukcesem sprzedażowym, bo się większość uczy, ludzi uczyło na nim jeździć. Natomiast no, dla mnie, nie, przynajmniej w Polsce, dla mnie ten motocykl jest po prostu nudny jak taki z. Ja po prostu czegoś innego oczekuję i to sprawdzałem w Tracerze, więc mogę mieć trochę inne opinie, jak się przejadę. W końcu M T zero siedem nie było mi jeszcze dane. Robię to czwarty rok i nie miałem jeszcze okazji M T zero siedem się przejechać. E, chyba w tym roku Yamaha ma X S R siedemset e, w jakiejś tam edycji na testach, więc możliwe, żeby mi się udało. Bardzo bym chciał. E, co dalej? Do G S X osiem S A jest bardziej agresywny, może inaczej, jest najbardziej agresywny ze wszystkich. G S X osiem S ma wyraźnie mniej mocy, chociaż jest to raptem chyba dziesięć koni. E, natomiast G S X osiem S był na przykład dla mnie wygodniejszy i dla tych, którym przeszkadza, no ma sto osiemdziesiąt z tyłu. Ale tak jak powiedziałem, dla mnie to nie, nie miało większego znaczenia, znaczy znaczenie ma, ale nie przeszkadza. O. E, do C B sześćset pięćdziesiąt. C B sześćset pięćdziesiąt R Neo Sports Cafe jest aniołkiem w porównaniu z tym motocyklem. Ogólnie przede wszystkim on jest lżejszy od tej C B, jest troszeczkę słabszy niby w koniach mechanicznych, ale jest dużo bardziej agresywnie zestrojony. Z Z sześćset pięćdziesiąt nie bardzo mam jak porównać, mogę do Ninja to samo, bardziej agresywny, bardziej żwawy, bardziej dynamiczny. Do M T zero siedem już było. No to chyba do wszystkich motocykli, o które pytałeś, się odniosłem. Ogólnie z tych wszystkich motocykli, o których teraz mówiliśmy, jest najbardziej agresywny. Czy jest z nich najbardziej sportowy? Będzie miał najlepsze osiągi na torze? Nie wiem. To by trzeba było się spytać tych, co te wszystkie motocykle byli w stanie by zabrać na tor. Mieliby na tyle dużo umiejętności, że to nie byłaby kwestia tego, że pojeździli cały dzień na torze i dlatego pod koniec idzie im szybciej. Tak jak ja bym na przykład miał. Ja jakbym rano pojechał na tor, to wieczorem bym jeździł już szybciej. Jest z nich najbardziej agresywny. Jeżeli potrzebujecie motocykla agresywnego w tej półce cenowej, chociaż jeszcze nie jeździłem Monsterem nowym, więc nie wiem jak tam jest, ale z większości tego, co, co przetestowałem, to ta, ten zakres, to ten motocykl jest najbardziej agresywny, zanim bym postawił G S X osiem S A i to niedaleko za nim, chociaż nie jest aż tak jadowity, jest troszeczkę spokojniejszym motocyklem. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję, zachęcam do lajkowania, subskrybowania wszystkich tych pierdół, które YouTube tak bardzo lubi, które tak bardzo podbijają zasięgi. Jeżeli ktoś chce udostępnić ten film u siebie na Facebooku i innych socjalach, zapraszam, będzie mi niezmiernie miło. Dziękuję, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!